Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta oraz osoby zainteresowane czytaniem dla bliźniąt na oczywiście maj roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za chwileczkę stawiamy karty. Przekaz ma charakter ogólny, oczywiście jak to zwykle bywa na kanale tutaj ogólnodostępne filmy, taki mają właśnie wydźwięk. Natomiast jeżeli ktoś życzy sobie czytanie prywatne dla Was, czyli dla zodiakalnych bliźniąt, w ciągu dwudziestu czterech godzin od opublikowania tego filmu, czytania roczne we wszystkich sferach życia są oczywiście w cenie promocyjnej trzydzieści trzy złote. Więc zapraszam serdecznie te osoby, które będą chciały sobie doprecyzować ten przekaz, zwłaszcza jeżeli będzie z Wami kompatybilny. Zachęcam Was serdecznie do tego, żeby subskrybować mój kanał, do tego, żeby zostawiać komentarze, łapki w górę, wypowiadać się, co Wam się podoba, co Wam się ewentualnie nie podoba, bo zawsze też taka merytoryczna krytyka jest dobra, z tego względu, że możemy coś po prostu tutaj ulepszyć. Zaczynamy, kochani, drogie bliźnięta. Bliźnięta, maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bliźnięta, maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bliźnięta, maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pokój. Nie ma powodów do zmartwień, wszystko wspaniale się układa. Tutaj chodzi o taki pokój w sensie troszeczkę szerszym. Oczywiście zgoda, rozejm, takie pogodzenie się z ludźmi, budowanie wokół siebie życzliwych relacji, być może korzystanie z pomocy tych, których wcześniej nawet nie posądzaliśmy o to, że byliby skłonni nam w jakikolwiek sposób pomagać. Wyjście również z gałązką oliwną, być może do tych, którzy się na nas w jakiś sposób obrazili, których my obraziliśmy. Takie też wyjście po prostu z trosk naszego serca, czyli czasami żyjemy sobie z dnia na dzień i dławimy gdzieś tam w sobie różnego rodzaju urazy, co nas po prostu blokuje i mamy w związku z tym mnóstwo zmartwień, nie możemy jakoś tak stanąć na nogi, nie możemy pójść do przodu, pewne sprawy się blokują, pewne sprawy są nie do końca tutaj wyjaśnione. I tu chodzi o takie też wewnętrzne rozliczenie się z samym sobą. Nie, niekoniecznie musi to być interakcja z innymi osobami na zasadzie ja ci wybaczam, ja podaję ci, ci swoją dłoń, tylko po prostu rozliczenie się samemu ze sobą. Zobaczcie, zaskoczenie. Będziecie zaskoczeni, do czego was prowadzi ta obecna sytuacja. Być może jest to ciernista droga. Tak się mówi, że per aspera ad astra, czyli przez ciernie do gwiazd. I ty być może w tym momencie się martwisz, jak to będzie, jak ja sobie dam z tym radę, jak ja sobie w ogóle poradzę w tej całej sytuacji. Przecież to mnie przerasta na ten moment. A tymczasem poradzisz sobie świetnie, tak jak ta kobieta tutaj na karcie. W jednym ręku dzierży dziecko, w drugim ręku zakupy i to takie całkiem obfite. Widzę, że tutaj winogron gdzieś tam się wydobywa, symbol bogactwa.
I to też może być jakieś takie na przykład przekaz taki dla kobiet, które są samotnymi matkami albo mają zostać samotnymi matkami, że będziesz zaskoczona, jak dobrze sobie poradzisz, jak świetnie się odnajdziesz w tej nowej roli. Przestań się martwić, a wszystko się dobrze poukłada, e, wspaniale dla Ciebie i będziesz po prostu tym zaskoczona. Przyjdzie do Ciebie jakaś taka niespodzianka. Możecie być zaskoczeni na przykład również, e, drogie bliźnięta, w maju, tym, że właśnie ktoś będzie chciał się z Wami pojednać. Będzie chciał po prostu wyciągnąć do Was rękę, e, zapomnieć o jakichś dawnych urazach i tutaj pokazuje się, że będzie to prawdopodobnie szczere, że rzeczywiście tutaj ta osoba e, będzie chciała się z Wami pojednać. Dziewiątka kielichów, trójka denarów i trójka mieczy. Słuchajcie, dziewiątka kielichów to jest karta takiej wewnętrznej obfitości. Tutaj pokazane jest, jak zaleczyć tak naprawdę złamane serce, bo możecie się z czegoś leczyć. Ta trójka mieczy bardzo dobitnie pokazuje, że ktoś tutaj został skrzywdzony, zraniony, ktoś po prostu potrzebuje właśnie w tym momencie siebie w jakiś sposób uleczyć. Tu oczywiście nie obejdzie się bez, bez ciężkiej pracy, bo jest trójka denarów. Mogliście faktycznie zostać nagle pozostawieni sami sobie. Nawet jeżeli ktoś był przy waszym boku, to mogą tu być osoby, które zostały pozostawione przez kogoś. Ktoś tam nagle odszedł, zrezygnował, zmienił zdanie. Być może to było też dla Was takim szokiem, takim zaskoczeniem. Albo w maju właśnie będzie to jakimś szokiem, jakimś zaskoczeniem, bo w dziewiątce pucharów powinien być tak naprawdę szczęśliwy singiel. Tutaj ta osoba jest trochę taka zamyślona, jakby zaskoczona swoim nagle, nagłym um, singlostwem, jakby coś ją tak zdziwiło, zaskoczyło właśnie, zastanowiło, że co to się takiego stało, że jeszcze wczoraj była ta osoba, dzisiaj już na przykład jej nie ma. Jak to się stało, że zostałem tutaj sam czy sama? No i rzeczywiście może tutaj być zranione serducho u Was, niestety w tej trójce mieczy, ale pokazane jest, że nauczycie się poprzez tę sytuację radzić sobie z trudnymi przypadkami w Waszym życiu i na nowo uleczycie swoje serce. To może być też dla osób, które nawet jeszcze są w jakichś relacjach, ale czują się, jakby byli tak naprawdę sami ze wszystkim. Wszystkie problemy są na ich głowie i tak się w sumie zastanawiają, co ja tutaj jeszcze robię. Maj przyniesie Wam taką wiedzę na swój temat, że Wy jesteście bardzo silnymi osobami, silnymi jednostkami, że kiedy chcecie, to jesteście w stanie pokonać wszystkie trudności i że poradzicie sobie sami. Więc to jest też dla Was jakieś takie pocieszenie, pociecha, wyjście ze zmartwień, które wcześniej były, jak ja sobie poradzę, jak ja sobie właśnie dam radę z tym czy z tamtym, a właśnie doznasz takiej ulgi, zobaczysz, że Ty jesteś w stanie sobie poradzić ze wszystkim i jesteś w stanie to zrobić samodzielnie.
Tutaj też pewne Wasze przedsięwzięcia zawodowe mogą Wam nie dostarczać radości, nie być takim rodzajem spełnienia, albo bardzo się do czegoś przykładaliście, wkładaliście w to całe serce i pracowaliście pełną parą, natomiast to się okaże po prostu niepowodzeniem, jakimś fiaskiem. Natomiast wiecie co, tu się nie pokazała oczywiście karta tarotowej wieży, ale troszeczkę mi się to kojarzy z taką sytuacją, że Ty coś glancujesz, pucujesz, robisz tak, żeby lśniło, wycierasz to po prostu każdego dnia, starasz się, żeby to pięknym blaskiem świeciło, wkładasz w to całe serducho, pełno pasji, pełno pracy, ale nie jest to po prostu dla Ciebie, bo postawiłeś, postawiłaś na niewłaściwą opcję. I tutaj maj może być takim miesiącem korygującym, czyli pokaże Ci, że to nie jest dla Ciebie, że Ty wcale z tego nie czerpiesz satysfakcji, bo Ty jakby to powinno samo z siebie lśnić tym blaskiem, właśnie dlatego, że jest Twoje, że jest dobre, że daje jakąś wartość ludziom. Natomiast tutaj Ty musisz to w jakiś taki sztuczny, automatyczny sposób polerować i im bardziej to polerujesz, polerujesz, tym bardziej masz takie wrażenie, że to jest jakaś syzyfowa praca, że nic z tego większego nie wynika, że tak naprawdę tylko Ty widzisz ten błysk, a inni dookoła tego nie widzą, nie doceniają. Więc może tu być jakiś też punkt zwrotny w Twojej karierze, kiedy trzeba będzie niestety doznać rozczarowania po to, żeby pójść tam, gdzie rzeczywiście Ty możesz się spełniać, możesz być gwiazdą i Twoje przedsięwzięcia mogą świecić swoim prawdziwym światłem, a nie jakimś tam odbitym. Tego Wam życzę, kochani. Dziękuję serdecznie bliźniętom, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.